Z nami Kacper Sowa po emocjonującym meczu z Tarnowią. Kacper, nie chciało wejść dzisiaj, co?
No tak, mieliśmy bardzo dużo sytuacji, kreowaliśmy sobie co chwilę. No właśnie jak widać, no na murawie jak my próbowali, walczyliśmy, no nie chciało wpaść za wszelką cenę. Staraliśmy się, ale no niestety nie wpadło.
Kacper, z trenerem, czy już nie wiem, czy przy wywiadach wcześniejszych, ale zawsze pojawiało się, że taki mecz z drużyną gdzieś z dołu tabeli będzie dla was bardzo ciężki, że oni przyjmą tą pozycję, jeden, dwa strzały, może zmienić mecz i to dzisiaj chyba tak trochę wyglądało.
Tak, wszystkie mecze przeważnie z dolnym częścią tabeli wyglądają tak, że drużyna stoi nisko, czeka tylko i jedyne sytuacje, jakie sobie robi, no to ze stałych fragmentów, jak i z kontry szybkich. Jedynie tym nam zagrażają.
No właśnie, dzisiaj kolejny mecz, gdzie tracicie bramki po stałych fragmentach gry, gonicie wynik, no koniec końców udało się zremisować. Nie oszukujmy się, gdzieś dużą cegiełkę w tym miałeś, wykorzystałeś pewnie rzut karny, ale samo to, te sytuacje, gdzie właśnie tracicie bramki po tych stałych fragmentach gry, to jest gdzieś taki mankament ostatni wasz.
No dokładnie, no tak jak wcześniej, no głupio tracimy z bramki ze stałych fragmentów gry, zaś jak wcześniej my tylko wykorzystywali z akcji, tak teraz z stałych fragmentów my większość strzelają bramek, również tracimy teraz głupio, no nie przykryliśmy, no i tak straciliśmy głupio bramki.
Kacper, to co? Przyszedł taki mecz, na który wszyscy, którzy nam źle życzą, czekali. Wy dociągliście, zrobiliście remis, ale chyba następne mecze już będą z wiarą w to zwycięstwo, którego pewnie wam nie zabraknie, co?
Dokładnie tak i chciałbym jeszcze podziękować kibicom, którzy wspierali nas dzisiaj, bo to, co oni robią przez ostatnie dwa mecze, jak pokazują, że są obecni z nami, bo to bardzo, bardzo nas wspiera. No i chcielibyśmy jako cała drużyna podziękować im. No i liczymy na to, że w następnych meczach również nas wspomogą.
Dzięki.
Dziękuję.
Z nami Maciej Węgrzyn po zremisowanym meczu z Tarnowią. Maciek, nie chciało dzisiaj wejść to, co powinno, nie chciało wychodzić to, co próbowaliście budować, co?
No niestety, no, piłka wybita z linii bramkowej w pierwszej połowie. Tutaj też tak samo bramkarz nie ułatwiał nam zadania. Piłka, tak jak redaktor mówi, nie chciała wpaść. No, staraliśmy się, ale niestety ważne jest, że zrobiliśmy chociaż jeden punkt i jedziemy dalej.
Ten mecze, tak jak już tu mówiłem wcześniej, rozmawiałem wcześniej z Kacprem, mecze z dołem tabeli to dla was bardzo ciężkie, tak? To jakoś szukacie chyba pomysłu na te drużyny z niższych regionów tabeli.
Tak, bo te drużyny z dołu tabeli przeważnie grają bardzo defensywnie i ciężko nam wcisnąć tą bramkę, a jak są z góry tabeli, to starają się grać piłką, a my to wykorzystujemy, więc strzelamy bramki.
Ogólnie z całego przebiegu meczu Tarnovia zaskoczyła Was swoją postawą w tym meczu, bo postawiła się dość ambitnie już w pierwszej połowie. No tutaj w drugiej to Wy zdominowaliście rywala, jednak tak jak mówię, ta młoda drużyna z Tarnowa tą poprzeczkę podniosła troszeczkę.
Na pewno, drużyna Tarnovii jest bardzo młoda, więc na pewno byli bardzo wybiegani i starali się jak najbardziej nam to utrudnić. No ale udało im się strzelić dwie bramki. My mogliśmy jeszcze wpakować troszeczkę więcej, ale no tak nas zaskoczyli.
Dziękujemy Ci bardzo.
<laughs> Dzięki.